Na pewno każdy z nas by chciał zobaczyć w KoGaMie N P C-tów, których moglibyśmy używać do na przykład jakichś fabularnych mapek. Można byłoby je przerabiać i ustawiać na grze. A co, gdybym powiedział wam, że takie N P C-ty już istniały? Według Wikipedii N P C to bohater niezależny. W grach fabularnych i niektórych fabularnych grach komputerowych określenie każdej postaci, której nie wciela się żaden gracz. Odgrywana jest ona przez mistrza gry lub program. Czyli taki opek, co sobie stoi i możemy sobie wziąć od niego questa. Jeśli chodzi o N P C, to mamy już dwóch takich, a jest to Duch i Oculus, a ich celem jest zabicie nas, graczy. Potwierdzają nam to sami deweloperzy gry, którzy nazwali ich N P C-tami. Te wieżyczki to też są takie N P C, a ta ogniowa miała swoją starszą dragonową wersję. Ale oczywiście nie o takie N P C nam chodzi. Jest gra, gdzie zostały użyte. Link do niej też jest w opisie. Mapa jest z dwa tysiące trzynastego roku, więc no stara fest. Na pierwszy rzut oka gra nie ma niczego niesamowitego. Ale gdy wejdziemy do portalu, widzimy ludków wielkości naszych skinów, którzy sobie gadają, że ten hack jest fajny. Tak, to jest hack, admini nigdy nie dodali N P C. Nie wiem, jak on to zrobił, może jakoś skopiował swojego awatara? Więc no, okłamałem was troszkę z tym wstępem, że N P C już istniały. A skoro mowa o tym wstępie, to pokazałem tam także filmik, jak koleś sobie buduje tego N P C-ta. To również jest fake. Film jest z dwa tysiące piętnastego roku. Można nawet podpiąć, że było to nagrywane na speed test, ale nie. Koleś pewnie sobie wziął znajomego i bardzo dokładnie to zmontował. Tak, aby to wyglądało, że serio ma N P C-ta. Głowa się rusza, jak edytuje. I, i nawet kostka budowania obok jest. Lol, nawet głowa mu za tułowiem nie chodzi. Sama mu poleciała.
Dobra, pora opowiedzieć coś, co nie jest fejkiem, a jest to komenda LOL. Odkryłem ją kiedyś, jak przypadkowo napisałem LOL i napisałem ukośnik przed tym. Moja postać się wtedy sklonowała i to mnie zaskoczyło. Po czasie coraz więcej osób odkrywało komendę, no i przed tym jak ją odkryłem, to pewnie też inni ją znali. No i ludzie też pisali o tej komendzie. Polegało to na tym, że po wpisaniu komendy nasz awatar kopiował się w tym samym miejscu, gdzie wpisaliśmy komendę, ale tylko stał w miejscu i ruszał głową. Komenda została zrobiona tylko do przetestowania błędu. Po naprawieniu usunięto ją. Pewnie były to testy do tych klas, bo podobne są. Też się nie ruszają i są z naszych skinów. W sumie tych N P C-ów można używać do jakiegoś tła w fabularnych filmach, jak to Pampersia zrobiła. Ale to nadal nie jest to, na co wszyscy czekamy. Admini w jakichś wywiadach opowiedzieli, czy będą N P C-ty. Posłuchajcie wypowiedzi jednego z nich.
Somebody asked, will there be N P Cs? The answer is yes.
Oh.
Uh, well, that's the, uh, that's the very dirty quest. Uh, that very dirty answer. Um, it's a thing we want to do, and we've been wanting to do it for, for a while, and we have a plan with doing it.
No, czyli wiemy, że będą i pozostaje nam na nie czekać. Ale ty nie musisz czekać z zostawieniem lajka i suba. No i to by było na tyle. Elo.